Co tam ciekawego można by było powiedzieć na antenie. No a tutaj nadajemy do nas, czyli do Wolsztyna, do Leszna, do góry, do Wschowy, do Jarocina, do Kościana i tak dalej, i tak dalej.
Jarocina, Racotu, Kościana, tak.
I tu, tutaj mamy właśnie centralę całą. Serce Radia to jest miejsce, ja zawsze mówię, że to jest centrum sterowania dobrym humorem, albo <laughs> odliczamy stąd do weekendu. To dzisiaj jest ten moment.
Tak.
Mamy w trójkę program tak naprawdę, ale dzisiaj jest tak lotny program, bo trochę Angelika, trochę ja, trochę Aneta i tak to wygląda właśnie.
No a tak. Trochę oprowadzamy, trochę prowadzimy. Goście zjawiają się tutaj właśnie na miejscach czy porankowców, bo rano na przykład jak Eryk z Anetą prowadzi, Eryk siedzi tutaj, Aneta tam, a tutaj siada Jarek Adamek do tematu dla reportera.
Temat dla reportera. Z tej
O dziewiątej
Tak,
strony jest najlepsze,
wtedy.
tak, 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 tak.
bo to trzeba zobaczyć, prawda, bo to jest naprawdę...
No a ja mam takie zapytanie, no tworzycie program, no muzykę kto dobiera? Wiem, że muzykę dobiera właśnie redaktor muzyczny.
Każdy ma swoje zadanie.
Tak, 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 tak.
Tak, każdy ma swoje zadanie w naszej redakcji, my jesteśmy od tego, żeby gadać.
I on bardzo nie lubi, to zdradzę chyba sekret, bardzo nie lubi, jakbyśmy coś tam sobie pogrzebali w tej muzyce, no bo wiadomo, że wkłada dużo pracy w to, żeby, żeby muzyka podobała się naszym słuchaczom.
Do każdego musi coś trafić, to nie jest tak, że nam się podoba, ale innym może się nie podobać tak naprawdę. I tam jest komputer, monitor, który, który tą muzykę właśnie emituje w tej chwili.
Playlista.
Tam jest playlista, która jest przygotowana.
Tak.
Dzisiaj jest akurat tak luźny dzień, że jak ktoś poprosi, to puszczamy. <laughs> Ale to jest wyjątek.
Mhm.
Tu mamy monitor, który pomaga nam zerkać, co się dzieje w regionie, jakieś ciekawe wiadomości, a po prawej stronie jest monitor, który mówi nam, co się dzieje na świecie na ten moment.
Tak.
E, Więc jesteśmy na bieżąco, jesteśmy lokalnym radiem, no ale musimy być też na bieżąco z tym, co jest w kraju i na świecie tak naprawdę.
Dokładnie tak. Mhm.
E, I tu, tu jest serce.
No a ja mam jeszcze takie zapytanie, jak na przykład program przygotowywujecie, to przychodzicie dwie godziny prędzej, czy jak to wygląda? Czy tak wchodzicie od razu do studia, czy jak
Nie, naj...
Ja dzisiaj byłem, ja dzisiaj byłem przed godziną dziesiątą, zaczynałem o jedenastej.
przygotowanie?
Natomiast to, to zależy, ja sobie też przygotowuję program w domu i wchodzę wcześniej.
Można też w domu, nie? Po prostu. Mhm.
To nie jest tak, że przychodzimy za trzy, tak? To, to, tak to nie działa.
Mhm.
Ale jesteśmy wcześniej, no nie dwie godziny.
Mhm.
No a na przykład jak mówicie takie coś, takie wchodzenie na antenę, co wchodzicie, czy to mówicie z głowy, czy czytacie z kartek, czy jak to przygotowywujecie?
Różnie, część wejść jest z głowy, część samoistnie się jakoś narzuca, bo była piosenka albo ktoś coś powiedział i pasuje to wszystko razem, to, to się też tak pięknie czasami zazębi wszystko razem, a czasami jest to informacja przygotowana, czasami sięgamy do naszego portalu, bo jakaś informacja weszła i w serwisie będzie, nie wiem, za pięćdziesiąt minut, ale już można o tym powiedzieć, już mo- można przekierować naszych słuchaczy do tego, żeby sobie o tym poczytali. Albo na przykład wydarzyło się coś i nasi dziennikarze dają nam znać, żeby, żeby poinformować słuchaczy na przykład o tym, że jakaś droga jest nieprzejezdna, nie?
No a na przykład jak coś się wydarzy w regionie i wejście jest, no dziennikarz jedzie, redaktor no na przykładzie na żywo czy coś, to później łączenie jest na żywo i zmiana programu, tak?
Na żywo, tak. No, łączenie. Tak. No, wejścia na żywo, tak.
Jeżeli coś się wydarzy takiego, że musimy, to oczywiście reklamy nie będziemy przerywać, natomiast utwór jak najbardziej, chociaż trzydzieści czy tam sekundę, czy dwie sekundy jest utworu, wtedy ścinamy, wchodzimy na żywo, ten monitor nam y, pozwala wejść sobie, zerknąć, gdzie w tej chwili jest, czy jest połączony.
Telefoniczne. Mhm.
Tak na przykład jest z transmisjami z zawodów żużlowych, czy też innych. E, I, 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 i w ten sposób to wygląda, więc staramy się być na bieżąco. Wiadomości, informacje są weryfikowane oczywiście, to nie jest tak, że my dostaniemy informację jakąkolwiek i od razu puszczamy w eter, bo to ktoś może sobie zadzwonić i powiedzieć, a bo coś się wydarzyło, ale musimy to zweryfikować rzeczywiście, dlatego też mamy tylu ludzi wspaniałych i na przykład taki Filip to zweryfikuje, Bartek, Aldona czy, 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 czy Jarek, albo nasi wydawcy wiadomości, czyli jest Hania, jest...
Tak, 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 tak. Czy to się rzeczywiście wydarzyło i wtedy podajemy to dopiero sprawdzone informacje.
No a mam takie zapytanie. Dzisiaj obchodzicie urodziny, trzydzieste drugie urodziny są wasze.
Jest starszy ode mnie.
Jak wspominacie początki radia?
No każdy inaczej, bo różnie wiekowo tutaj przychodziliśmy, to musiałbyś pytać tych <laughs> no, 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 najstarszych wyżeraczy, ale no każdy różnie tak naprawdę, bo w różnych momentach przychodziliśmy, mi się zdarzało kilka razy odchodzić i wracać i to też było mega fajne, że, że ten team dalej tutaj chociaż trochę się zmienił.
Angelika ma osiemnaście lat, ja mam dwadzieścia dziewięć, więc
To taki core, taka, taka podstawa tych osób, które tutaj tworzyły to radio, jest nadal ta sama. Ono jest w tych samych rękach, nie? To też jest mega ważne, że, że tutaj się to nie zmieniło, że, że osoby, które zakładały to radio, nadal są, pracują na, e, dla dobra tego radia, no.
tak.
Po prostu, dla naszych słuchaczy.
Będziemy mieć teraz konkurs urodzinowy, który będziemy robić na żywo i będziemy teraz...
Bardzo przepraszam.
Aneta prze, przejmie.
Gdybyśmy mogli Państwa już bardzo dziękujemy.
To my dziękujemy również,
Do zobaczenia za
Bardzo dziękuję.
życzymy Państwu wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego i się cieszcie i się radujcie.
jakiś czas. Tak, dziękujemy bardzo.
Oby było tylko dobrze.
Radujemy się. Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiamy serdecznie.
Dobrze.
Dzięki.
Dzięki.